5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Jak się czujemy?
Późny wieczór. Część z Państwa być może już zastanawia się nad tym, czy położyć się spać, a tutaj na hali w Słupskim Klubie Energa Czarni Słupsk trening wre. Słychać głosy dzieci, młodzieży. Ze mną nowy, stary prezes, pan Marek Pałucki. Panie prezesie, cóż się tutaj dzieje i jakie pan ma plany na przyszłość, bo ostatnia kadencja zakończona, rozpoczęła się nowa. Cóż się będzie teraz działo?
Dzień dobry Państwu. Może zacznijmy od tego, że zostałem ponownie wybrany na prezesa Słupskiego Klubu Bokserskiego Energa Czarni. Myślę, że przez te 4 lata, które minęły, zdobyłem jakieś zaufanie wśród kibiców, wśród zarządu i wśród naszych działaczy tutaj. Myślę, że to zaowocowało na to, że zostałem ponownie wybrany na następną kadencję czteroletnią. Nie? A co się w tej chwili dzieje? W tej chwili akurat słyszymy odgłosy z sali, tej dużej sali bokserskiej. To jest najmłodsza grupa młodzieżowa. To są wiek 7, 8, 9 lat. Prowadzi nas trener Jerzy Walczuk. Jest to grupa dosyć duża, 20-osobowa. Uważam, że chyba nawet za duża, bo powiem uczciwie, że dużo ludzi właśnie dzwoni, dużo rodziców dzwoni, chcieliby zapisać. No, ja mówię, żeby się dowiadywali, bo no, nie podoła wszystkich ogarnąć tutaj, nie? A wiadomo, to są dzieci. Rodzice oczywiście również przychodzą, siedzą na ławeczkach, oglądają swoje pociechy, jak właśnie bawią się w te boksy. Głównie tu chodzi o treningi ogólnorozwojowe, tak jak zresztą widzieliśmy przed chwileczką.
No właśnie, dzieci w takim wieku dosyć szybko się nudzą. Czy nie ma takiej sytuacji, że pojawią się na jednym, dwóch, może trzech treningach i już mają tego dosyć? Zostają z wami, trenują cały czas? Jak to wygląda?
To znaczy rotacja jest duża. Jest część młodzieży, tych dzieci, których ja teraz właśnie widzę, która już jest od roku czasu przychodził z rodzicami i oni są, nie? Ale większość jest taka rotacyjna, czyli ludzie dzwonią, każe im się dowiadywać, podaje numer telefonu do trenera, który mówi, dobrze, proszę przyprowadzić dziecko, nie, zobaczcie jak wygląda, czy się mu to spodoba. Rotacja jest dosyć duża. Powiem uczciwie, że w granicach 90 około 100 osób łącznie się tak przewija przez nasz klub, nie? Oczywiście to wszystko jest bezpłatnie. W związku z tym, że mamy sponsora, naszym sponsorem tytularnym jest Energa Grupa Orlen i możemy sobie pozwolić na to, żeby nie było to odpłatnie robione, więc płacimy trenerowi za wynagrodzeniem i on się poświęca dla tych dzieci.
No właśnie, widziałem, że część dzieci ubrana w koszulki, czarne koszulki czarnych. Czy to również dzięki współpracy ze sponsorem, czy to klub finansuje?
No nie, no wszystko co tu się dzieje, to jest wyłącznie spowodowane tym, że mamy sponsora Energę i możemy sobie na to pozwolić, na ubiory koszulki od sponsora z grupą Energa. Wszystkie koszulki są oczywiście z nadrukami, tak jak powinno być, wszystko jest certyfikowane przez sponsora, zatwierdzane i jest to robione i mamy bardzo dużo sprzętu, dresów, koszulek, spodenek, sprzętu do boksowania, czyli koszulki, spodenki z napisem Energa. No tak to musimy robić, takie są wymogi sponsora, ale przez to właśnie możemy działać.
Jakie dzieci pojawiają się tutaj u was w klubie? Czy to są dzieci, które interesują się sportem, czy raczej takie, których rodzice interesują się albo wypychają trochę, żeby te dzieciaki zajęły się właśnie boksem?
Ja myślę, że to może być różne. Różnie to może być. Ja myślę, że jednak chyba większość dzieci chce. Rodzice częściowo też na pewno by chcieli, żeby coś trenowali, ale no umówmy się tak, że nie każdy może być piłkarzem Lewandowskim, no nie każdy się do tego nadaje, nie? Więc część młodzieży wybiera inne dyscypliny sportu. Tu akurat mamy boks, nie? A muszę powiedzieć, że mamy kilka grup. Tu akurat w tej chwili jest grupa najmłodsza.
Wcześniej pan Walczuk, trener Walczuk miał grupę starszych, nie, to już chłopacy są tacy, którzy już coś przedstawiają, czyli mają już zalążki na jakichś bokserów, już coś tam pokazują, więc tam są bardzo zaawansowani. Jest jeszcze jedna grupa, która prowadzi Eugeniusz Gębiewski i Andrzej Zaniewicz, to jest grupa początkujących. I jeszcze jest jedna grupa starszych, takich już boksujących chłopaków, prowadzi to mój brat Antoni Pałucki, który właśnie przed chwilą też zakończył treningi, więc tej młodzieży mamy. Jeżeli trenujemy, w zasadzie sala jest otwarta codziennie. W ciągu dnia z sali korzystają szkoły, licea, szkoły słupskie, a wieczorem od godziny 16 wypełnia się właśnie sala z zawodnikami boksu. I to praktycznie jest od poniedziałku do piątku, a w soboty przeważnie robimy wyjazdy na imprezy bokserskie.
No, skoro mowa już o zawodnikach, o imprezach, to jakie plany na najbliższe miesiące? Ja zdaję sobie sprawę, że w tym trudnym czasie ciężko jest zaplanować coś tak na 100%, no ale przygotowujecie się do jakichś zawodów, do jakichś wyjazdów? Jakie są plany?
No plany troszeczkę ten koronawirus nam to przeżewało, nie? Bo mieliśmy wiele planów i ciekawe imprezy bokserskie. Już wielokrotnie wspominałem o memoriale Janka Dedaka, gdzie to miał być mecz seniorski i naprawdę taki dobry, mocny mecz. Grupa z Hamburga cały czas jest gotowa do przyjazdu. No czekamy tylko teraz na Polski Związek Bokserski, gdzie niestety no ale musimy skorzystać z zawodników z kadry, bo swoich zawodników nie mamy. Oczywiście oni wszyscy będą boksowali w barwach SKB Energa Czarni, w klubowych naszych strojach. No, chcemy jeszcze zrobić w tym roku turniej, albo to będzie mecz, albo turniej Aleksa Gantkiewicza, który miał się odbyć w kwietniu. W związku z koroną niestety musieliśmy tylko przełożyć i chcemy właśnie te dwie imprezy dopiąć, żeby się one odbyły jeszcze w tym roku. No, mieliśmy długą przerwę, nie? I powiem szczerze, że patrząc na tych naszych zawodników, oni mają głód boksu, oni chcą po prostu boksować. Codziennie się pytają, trenerze, prezesie, czy jedziemy w sobotę. No bo muszę powiedzieć, że tą kadencję stawiamy właśnie na zawodników i na wynik. Jaki wynik to będzie, oby był jak najwyższy, jak najlepszy wynik, ale stawiamy, żeby jednak tych parę medali podczas tej mojej kadencji, tej czteroletniej kadencji, jakieś były medale. Mistrzostw Polski, rangi, Olimpiady Młodzieży, to nas bardzo by cieszyło.
Do tego życzymy. Dziękuję bardzo za rozmowę. No i zapraszamy Państwa do kibicowania i do wysyłania swoich dzieci tutaj do klubu, bo na pewno rozwiną się fizycznie, a być może wśród nich znajdzie się przyszły mistrz.
Emilko, jak długo już trenujesz boks?
Tak długo, jak miałam 5 lat.
Tak. I co ci się najbardziej tutaj podoba?
Najbardziej mi się podoba to, że się tak bierze rączki i się tak je trzyma.
A często przychodzisz tutaj trenować?
Tak.
A oprócz rączek, które można tak trzymać, co jeszcze tutaj robicie? Czego się można tutaj nauczyć?
Można się nauczyć biegać, robić pajacyki i jeszcze można się nauczyć tu robić jaskółki
Mhm.
i tak machać skrzydłami.
Czyli nie tylko boksujecie, ale też robicie różne inne rzeczy?
Tak.
A najbardziej podoba ci się to, że można rękami złapać, tak?
Mhm.
No to teraz porozmawiam chwilkę z panem trenerem, pan Jerzy Walczuk. Trener, który no, bez problemu radzi sobie z dosyć sporą gromadką dzieci, 20 osób mniej więcej można było naliczyć. Jak to jest zarządzać taką dużą grupą dzieci, pełną energii o tak dosyć późnej porze?
To znaczy tak, na pewno nie jest łatwo, ale ja się z nimi dogaduję. Kiedy potrzeba, to są grzeczne, słuchają. A kiedy mają się, że tak powiem, powygłupiać, to się razem wspólnie wygłupiamy, gramy, gry, zabawy. Oczywiście treningi pod takim kątem bardziej, można by powiedzieć, rozwojowym. Chcemy te dzieci przyciągnąć tutaj do sportu, zapoznać ich troszeczkę, co ich tam kiedyś w życiu będzie czekało, jaki trud, wysiłek, bo każde ćwiczenie, które im tu pokazuję, to sprawia im na początku jakieś tam problemy, tak? To Emilka powiedziała, że podoba jej się tam, że rączki sobie zakłada. A ja powiem co innego. Bardzo pięknie, jak na ten wiek, robi przewroty, gdzie na początku no, był problem. A teraz robi dużo lepiej od starszych kolegów czy koleżanek. Także no, myślę, że tutaj ta cała grupa, która tu przychodzi, to jest taka liczna grupa, nie ukrywam, jest zapotrzebowanie na taką grupę. Myślę, że powstanie jeszcze jedna, bo jest naprawdę dużo chętnych. Niestety na chwilę obecną na razie po prostu tylko zapisujemy, dajemy adresy, że jak może ktoś wypadnie z grupy, to na to miejsce kogoś weźmiemy, bo tak do 15 osób to jest taka grupa, gdzie te dzieciaki mogą sobie fajnie potrenować. Już tak jak jest więcej, to już jest troszeczkę, nawet dla nich jest niewygodnie, bo trzeba po prostu uważać. Muszą być odstępy zachowane, żeby sobie krzywdy przy jakichś tam zwykłych takich ćwiczeniach nie zrobiły. Ale dajemy sobie radę.
To są bardzo młode dzieciaczki, kilkuletnie. Czy wśród nich można zaobserwować kogoś z talentem pięściarskim, kogoś, kto widać, że będzie się rozwijał albo ma przynajmniej możliwości do rozwoju w tym kierunku?
I tak, ta grupa powstała nie z myślą o boksie, tylko o tym, żeby te dzieciaczki wyciągnąć z domu, ale też patrzę pod tym kątem i muszę się pochwalić, że z tej grupy od stycznia czwórka zawodników przychodzi już do mojej starszej grupy. To są chłopcy po 10 lat. I oczywiście mają taką smykałę do tego boksu. Oczywiście ja ich tam systematycznie tak staram się wprowadzać, bo to jeszcze są za małe dzieci, ale już ładnie pracują na przyborach, na skakance. Nieraz zapraszam ich do starszej grupy i sobie fajnie dają radę i myślę, że będą podpatrywać tych starszych, to mogą zostać niezłymi pięściarzami.
Jeśli już mowa o podpatrywaniu, dzieciaki tutaj ćwiczyły dzielnie, ale na ławkach siedzieli rodzice, podpatrywali. Niektórzy chyba trochę też kibicowali. Jak to jest czuć, że rodzice tak trochę kibicują swojemu dziecku, żeby tutaj, nie wiem, bardziej trenowało, mocniej, dopingują? Jak to wygląda z rodzicami?
To znaczy tak, zgodziłem się na to, żeby rodzice uczestniczyli w treningach z dwóch względów. Dla bezpieczeństwa dzieci i mojego, bo no wiadomo, przy takiej ilości dzieci gdzieś ktoś się potknie, zrobi sobie krzywdę, mogą być jakieś pretensje do mnie, tak? Natomiast jeżeli chodzi o to, że rodzic jest tutaj, dziecko czuje się pewniejsze. Bynajmniej na początku. Tu akurat przy takich ćwiczeniach to nie ma tych emocji, ale robię takie gry, zabawy sprawnościowe, a zarazem dzielę na grupy i są takie współzawodnictwo. Wtedy emocje są. Wtedy emocje są.
No to może zapytamy rodzica, jeżeli już jest tutaj z nami. Może tutaj koło mnie z tej strony będzie wygodniej usiąść.
Nie wiem, czy ten profil mam lepszy, czy gorszy. Tak naprawdę.
Tata? Tata. Tata Wojciech przyprowadził swoją córkę jak dawno temu?
Kiedy miała niecałe 4 latka.
Czyli?
No, 3 lata temu.
3 lata temu. I od tego czasu cały czas się tutaj pojawia, nie mówi czasem, że no nie, tato dzisiaj nie, może zmęczona jestem, nie chce mi się.
Nigdy w życiu czegoś takiego nie usłyszałem. Jest to tego typu zajęcia dla niej są kluczowe i najważniejszym wydarzeniem w tygodniu.
No i jak wraca z takich zajęć, to co, to opowiada, co się działo na nich, czy już nie ma siły i po prostu idzie do łóżka spać?
Nie, no oczywiście, że opowiada, jeszcze przy okazji powtarza te ćwiczenia, których się nauczyła albo które po raz pierwszy wykonywała.
Więc to jest, ona tym faktycznie żyje.
Jeżeli są to ćwiczenia ogólnorozwojowe albo gimnastyczne, to jeszcze pół biedy, no ale co jeżeli nauczyła się na przykład nowego ciosu? Czy tata wtedy podnosi gardę i daje się bić?
Nie, nie, absolutnie. Tutaj bardziej jest to wszystko nastawione na ogólnorozwój fizyczny naszych dzieci, które tutaj uczęszczają i to głównie widać właśnie po kondycji, jaką ona posiada, bo nie jest dla niej żadnym problemem przebiec 3 kilometry albo porobić kilkadziesiąt przysiadów, z którymi pewnie ja bym miał duże problemy.
Czyli co, warto posłać dziecko na tego typu zajęcia?
Jak najbardziej. Rozwija się i fizycznie, i psychicznie, kształtuje w sobie osobowość, dyscyplinę. To są takie rzeczy, które na pewno jej się w dorosłym życiu przydadzą. A mi jako rodzicowi no, dają mnóstwo frajdy, bo gdy widzę, czy też mogę porównać jej zachowania, jej dojrzałość z rówieśnikami, jest to coś wspaniałego, naprawdę. Każdemu polecam. Każdemu polecam rodzicowi wysłanie dziecka na tego typu zajęcia, tu w szczególności na boks. Wiem, że nie ma wolnych miejsc i to jest pewna szkoda. Natomiast rzeczywiście po moim dziecku mogę tylko powiedzieć same dobre rzeczy na temat trenowania boksu u nas w klubie.
Fantastycznie. Ja jeszcze zapytam trenera, bo rozmawialiśmy już o sponsorach, rozmawialiśmy o samym klubie, ale wiem, że również zaangażowana jest w to nasza lokalna uczelnia, Akademia Pomorska. Cóż Akademia ma z tym wspólnego?
No znaczy jest aktywna akademia. Tutaj uczęszczają do nas członkowie tej akademii na treningi również. To w zależności już jakim tam czas pasuje, w różnych grupach. I u mnie są, i u moich kolegów. I powiem tak, chętnie z tego korzystają, a my jesteśmy otwarci i w każdej chwili kto do nas się zgłosi, a tutaj z nimi jest o tyle dobrze, że jakaś tam została współpraca nawiązana i bardzo chętnie tutaj biorą udział.
Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Pani bardzo. Świetnie się z Panią rozmawiało. Mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję kiedyś porozmawiać.
Dobrze.
Dziękujemy.
Dziękuję.